Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Wiosna, co u niektórych <laughs> już jest, bo widzę na Waszych ogrodowych profilach, że macie mnóstwo kwiatów, krokusów, ciemierników. U mnie na Lubelszczyźnie przymrozki były nawet do minus dziesięciu. Ostatnie dni już przymrozek jest o wiele mniejszy, mamy minus dwa, minus trzy i to już mnie skłoniło, że wychodzę, słuchajcie, do ogrodu z sekatorem w rękach i pokazuję Wam, co możemy ciąć i jak możemy ciąć. A dzisiejszy odcinek będzie o hortensjach, hortensjach bukietowych, Limelight, Vanilla Fraise i całej reszcie. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Hortensje ogrodowe jest to taka grupa roślin, którą możemy poznać po stożkowym kształcie kwiatostanów. Kwiaty pojawiają się w lipcu. Ślicznie, słuchajcie, wyglądają na rabatach. Można je sadzić pojedynczo, można też po kilka sztuk. Ja uważam, że te po kilka sztuk piękniej wyglądają. Jest to taki fragment rabaty, która wygląda okazale, dostojnie, elegancko, więc te rośliny do, praktycznie do każdego ogrodu się nadają. Do wiejskiego, do takiego nowoczesnego. To jest po prostu roślina uniwersalna. Te rośliny są idealne dla ogrodników początkujących, jak i tych wymagających, ponieważ roślina ta nie jest trudna w uprawie. Nie ma specjalnych jakichś szczególnie wysokich wymagań odnośnie gleby, potrafi się zaklimatyzować w każdym podłożu. Jeżeli macie piaszczyste, no to tutaj bym proponowała jednak troszeczkę próchnicy wprowadzić, ale jeżeli chodzi o kwasowość gleby, to tutaj ciekawostka, hortensje bukietowe będą rosły w podłożu niekwaśnym. I tutaj, słuchajcie, jest to bardzo dobra cecha, z tego względu, że te hortensje, które lubią odczyn kwaśny, no to musimy cały czas o to dbać, musimy specjalnego nawozu używać, a przy tej grupie roślin mamy po prostu mniej pracy. Opowiadając o hortensjach bukietowych, warto wspomnieć, w jakim towarzystwie te rośliny będą czuły się dobrze. U ich stóp będą pięknie wyglądały rośliny o kolorowych liściach, na przykład hortensje, brunery, żurawki. Pięknie także wyglądają jako to piętro troszeczkę wyższe. Ślicznie wyglądają rozchodniki okazałe, więc Wachlarz roślin, które naprawdę fajnie wyglądają w połączeniu z hortensjami bukietowymi, jest ogromny. Warto także dodawać takie rośliny, które będą dość wysokie, ale delikatne, na przykład jak werbena. Jej niebieskie kwiatostany będą ślicznie się mieszały, na przykład z bielą, tak jak u mnie, z bielą kwiatów hortensji Limelight. Więc ten wachlarz jest naprawdę dość obszerny. Napiszcie w komentarzach, jakie u Was są zestawienia, a jeżeli macie jakieś pytania, to także zapraszam do komentowania tego odcinka. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć, więc zapraszam. A tymczasem bierzemy się, słuchajcie, za cięcie. Moje hortensje rosną na tle berberysa. Jest to Berberis erecta. Jest to strzelista odmiana, która bardzo fajnie, słuchajcie, się przebarwia, bo na początku jest piękna, limonkowa, zieloniutka taka, a na jesień te liście łapią odcień pomarańczowy, nawet czerwony, więc bardzo fajnie wyglądają białe kwiatostany na zielonej, jasnozielonej ścianie, więc tutaj mamy właśnie berberysy, które są tłem i takim wyższym elementem tej rabaty. Ja swoje hortensje będę cięła w ten sposób, żeby z tej strony były niskie, a tam, żeby kwiatostany były wyższe. No i właśnie tutaj też warto wspomnieć, że to my możemy ukształtować rośliny. To my musimy wiedzieć, czego od nich oczekujemy. Jeżeli chcemy, żeby hortensje były dość niskie, to wtedy tniemy niżej. Jeżeli chcemy, żeby hortensje robiły nam wyższe tło dla roślin, które sadzimy przed nimi, wtedy to cięcie musi być wyższe. Ja będę tutaj te dwa cięcia stosować. Tak jak mówię, z jednej strony będę, będę próbowała uformować kwiaty, żeby były dość nisko, a tamta strona hortensji, czyli od berberysu, będzie to piętro kwiatów wyższych. U mnie przed hortensjami rosną rozchodniki na przemian z żurawkami. Więc na początek posprzątam sobie tą rabatę i przejdę do cięcia hortensji. Dodam, że rozchodnik okazały jest rośliną bardzo odporną, jeżeli chodzi o suszę. Świetnie się, słuchajcie, dzieli, więc w przeciągu roku, dwóch możemy z jednej sadzonki mieć kilka nowych, więc to też jest bardzo ważne, zwłaszcza na początku, jak tworzymy ogród i każdy grosz się liczy i nie chcemy po prostu wydać tej fortuny na, na rośliny.
Takie, taki rozchodnik możemy czyścić sekatorem, ale jeżeli tutaj pędy są już dość suche, to słuchajcie, możemy je wyrywać po prostu ręką, ale jeżeli będziemy wyrywać z młodymi listkami, więc bierzemy sekator i sekatorem wycinamy zeszłoroczne pędy. Rabata została oczyszczona z rozchodnika okazałego, a teraz się biorę za hortensję. Zaczynając cięcie hortensji, przyglądam się, jak wygląda krzew. Które gałęzie idą do środka, do korony, zostaną usunięte, które będą się tutaj gdzieś krzyżowały tak samo. Wszystkie cienkie pędy, takie cieńsze niż ołówek, też zostaną usunięte. A więc zaczynamy. Z tej strony chcę, żeby były kwiatostany wyżej, z tej niższej. Więc sama reguluję to cięciem. Tutaj jak mamy pęd i mamy pierwsze oczko, drugie. Ten pęd, ten, to oczko jest dość blisko pędu, z którego wyrasta, dlatego w tym przypadku utnę nad drugim oczkiem. Tutaj widzę, że coś było połamanego, też to usuwam. No i teraz zobaczcie, tu mi się coś krzyżuje, dlatego usuwam całkowicie takie cienkie e, wszystkie pędy. Te chcę, żeby były wyższe, więc tnę wyżej, a to tutaj niziutko. Tutaj mam pęd, który idzie totalnie w inną stronę. Nie będę widziała kwiatostanu, a roślina będzie się wysilała, żeby ten kwiatostan zrobić. Także też, też usuwam. Jeżeli stanie się tak, że gdzieś sekatorem źle podejdziecie i zmiażdżycie pęd, usuńcie go troszeczkę niżej, bo nie ma co zostawiać takiego pędu. Ten mi się tutaj też nie podoba, ja go, słuchajcie, skrócę.
Dobra. I w ten sposób skróciłam, wyprowadziłam hortensję, która ma mieć kwiaty wysoko i nisko. Hortensje bukietowe nie na darmo nazwałam roślinami uniwersalnymi. Możemy je prowadzić w formie krzewu, ale możemy także z takiego zwykłego krzewu wyprowadzić hortensję na pniu. O tym opowiadałam Wam we wcześniejszym filmie, oczywiście go podlinkuję, a dzisiaj tak pokrótce opowiem Wam, w jaki sposób ja to zrobiłam. Moja hortensja miała pień, który był strzelisty i ja, słuchajcie, na tym właśnie pniu uformowałam koronę. Wszystkie pozostałe pędy zostały usunięte i zostawiony był tylko ten jeden, który na odpowiedniej wysokości skróciłam. No i właśnie ten moment skrócenia jest momentem budowania korony takiej hortensji. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja tnę taką koronę hortensji na pniu. A więc biorę sekator i tniemy. Tutaj mam hortensję, która jest prowadzona od zeszłego roku. Zobaczcie, ma bardzo cieniutkie pędy i kierując się tym, że usuwamy pędy mniejsze niż ołówek, teoretycznie mogłabym <laughs> ściąć wszystko, ale nie o to tutaj chodzi. Ja tutaj buduję koronę, więc nawet te cienkie zostawiam, bo to jest takie początkowe stadium formowania korony. Więc tak samo tnę, słuchajcie, nad pierwszym oczkiem, ale nawet te cienkie zostawiam. No i tyle zostaje <laughs> z hortensji. Z każdego zostawione, z każdej gałązki powinny być dwa kwiatostany. Z oczek powinny tutaj wybić kolejne gałązki. To jeszcze cieniutko usunę. Na pewno będę Wam pokazywała, jak ona będzie wyglądała w tej fazie, kiedy będzie miała na sobie piękne kwiaty. I to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że te wszystkie rady spodobały Wam się, że będą dla Was przydatne. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału i wciśnięciu dzwonka, ponieważ dzięki temu będziecie mieli powiadomienia o kolejnych odcinkach z Ogrodowych Skarbów. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą obecność i do zobaczenia.